Siema. Dzisiaj ciekawostka, ale z troszeczkę innej strony. Wyobraźcie sobie, że potrzebowałem zamówić jakieś tam produkty na Allegro. Nieistotne co to było. I zamówiłem, dodałem do koszyka, zapłaciłem, wybrała się automatycznie forma dostawy. No i spoko. No ale tak wyszło, że jedna przesyłka jest Poczta Polska, odbiór w punkcie, w Żabce akurat, a drugie paczkomat InPostu. Obie przesyłki były zamawiane w ten sam dzień. Jak się okazuje, zamówione od tego samego sprzedającego. Red Hat Motors. Kurczę, nie wiem jakim cudem, jak działa ten algorytm z Allegro, ale dlaczego mi wybrało dostawę w dwóch różnych punktach, dwóch różnych przewoźników, a dla przesyłki nadanej od tego samego sprzedawcy, jakby to w ogóle nie mogło pójść jedną przesyłką. Nie wiem, to Allegro Smart takie do końca smart chyba nie jest, bo no zobaczcie, ten sam odbiorca, ten sam numer telefonu, z tego samego konta, to samo konto Allegro, z którego było zamawiane, w jednej płatności nawet. O co tutaj chodzi? Dlaczego nie mogło chociażby nawet, nie wiem, czy dwóch tych przesyłek wysłać na punkt odbioru w Żabce albo do paczkomatu automatycznie, tylko musiało rozdzielić? Jaki tu jest sens? Jaka logika? O co tutaj chodzi? No to jest troszkę śmieszne, no bo człowiek musi w zasadzie w dwa miejsca teraz jechać, odbierać paczkę, a tak by było no w jednym. Ani to nie ma uzasadnienia ekonomicznego, ani jakiegokolwiek innego. Więc what the fuck? Może wy macie jakieś pomysły? Bo szczerze powiedziawszy, ja już nie mam. Jak coś komentujcie. Trzymajcie się. Hej.